Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi. Pobiegnę Go powitać, z radości serce drży. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Nie jestem godzien, Panie, byś w sercu moim był. Tyś królem wszego świata, a jam jest marny pył. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię.
Gdy wspomnę na me grzechy, to z żalu płyną łzy. Bom serce Twoje zranił, o Jezu, odpuść mi. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię.
O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie.
O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię.
Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi. Pobiegnę Go powitać, z radości serce drży. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię.
Nie jestem godzien, Panie, byś w sercu moim był. Tyś królem wszego świata, a jam jest marny pył. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, wspomóż łaską, bym godnie przyjął Cię. Gdy wspomnę na me grzechy, to z żalu płyną łzy. Bom serce Twoje zranił, o Jezu, odpuść mi. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż łaską, bym godnie przyjął Cię.
O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie.
O Jezus, Już łaską bym godnie przyjął Cię.
Bądźże pozdrowiona, hostyo żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Aby złożyć Panu Bogu Najświętszą ofiarę, stoją dzisiaj dzieci, które przyjmą po raz pierwszy Komunię Świętą, ciało Chrystusa pod postacią chleba. Jest to wielka chwila dla nas wszystkich, dla całej wspólnoty parafialnej. Jest to, kochane dzieci, wielka chwila dla was. Od tej chwili będziecie często przyjmować Pana Jezusa, pokarm, który daje życie wieczne.
Błogosław nas, Ojcze, dłońmi swoimi, gdy dziś Chrystusa mamy przyjąć wspólnie z innymi.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, któryś dzieci do Ciebie przychodzące obejmował, błogosławił i kładł na nie swe ręce, wejrzyj, prosimy na niewinność i czystość serca tych dzieci oraz na pobożność ich rodziców, chrzestnych, rodzeństwa oraz obdarz ich dziś obficie swoimi darami. Niech rozwijają się nadal wspomagane Twoim błogosławieństwem. Niech z każdym dniem lepiej poznają Ciebie. Niech zawsze wypełniają Twoje przykazania i niech osiągną wieczną szczęśliwość, gdzie Ty, Zbawicielu świata, wraz z Bogiem Ojcem i Duchem Świętym gromadzisz ludzi czystego serca w społeczności świętych, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. A teraz poproszę rodziców, niech wyciągną ręce w stronę swoich dzieci. Proszę powtarzać za mną słowa błogosławieństwa. Niech Cię błogosławi i ochrania Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Zapraszam teraz. Wejdziemy do świątyni, śpiewając. A oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, oto jest dzień,
który dał nam Pan.
Weselmy się, weselmy się i radujmy się nią, i Radujmy się nią. Oto wspólnota, którą dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nią. Oto wspólnota, oto wspólnota, którą dał nam Pan. Odkładamy świecę. Oto świątynia, oto świątynia, którą dał nam Pan, którą dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nią, i radujmy się nią. Oto świątynia, którą dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nią. Oto świątynia, oto świątynia,
którą dał nam Pan.
Oto rodzice,
oto rodzice, których
dał nam Pan, których dał nam Pan.
Weselmy się, weselmy się i radujmy się nimi, i radujmy się nimi. Oto rodzice, których dał nam Pan. Weselmy się
i radujmy się nimi. Oto rodzice,
oto rodzice, których dał nam Pan.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. Uklękniemy teraz, pozdrowimy Pana Jezusa, ukrytego w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Śliczna Pani, Matko Boga i ludzi na ziemi, Ty świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa, święty tron. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdrowie łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdrowie łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryjo, śliczna Pani, świat dziś czuje na swych ustach gorzkie łzy. W sercu ból, smutek, żal, a w oczach wciąż strach. Usłysz Pani błaganie, pomóż nam. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdrowie łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryja, Ave Maryja, u Boga nam wybłagaj zdrowie łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan
Z wami. Przynieśliśmy nasze dzieci do kościoła, prosząc dla nich o chrzest, o łaskę, o wiarę. To święte Boże życie, które otrzymały na chrzcie, chcieliśmy w nich podtrzymać i rozwijać. Sami, jak potrafiliśmy, mówiliśmy im o Bogu. Potem posyłaliśmy je na lekcje religii, aby bardziej poznały Chrystusa i pokochały Go całym swoim dziecięcym sercem. Dziś wobec zgromadzonej tu rodziny i całego Kościoła prosimy Cię, księże proboszczu, abyś w czasie tej uroczystej mszy świętej udzielił naszym dzieciom pierwszej Komunii Świętej. Prosimy o modlitwę w czasie Najświętszej Ofiary, aby wytrwały w wierze swoich ojców i czystej miłości do Boga i Kościoła.
Szczęściem każdego kapłana jest dzielić się Bogiem z innymi. Uczynię to z wielką radością. Kochani rodzice, czy możecie nas tu obecnych utwierdzić w przekonaniu, że dzieci te są dobrze przygotowane do godnego przyjęcia Chrystusa w Eucharystii?
Tak, dzieci są dobrze przygotowane, a my swoim życiem i modlitwą pomożemy im wytrwać w dobrej.
Bogu niech będą dzięki. Ukochani, dzisiejszą mszą świętą, ucztą eucharystyczną pragniemy przeżywać szczególnie uroczyście, radośnie. Dzielimy w niej radość naszych dzieci, ich rodziców, chrzestnych, najbliższych, zaproszonych gości, zgromadzonej wspólnoty naszej parafialnej, aby w pełni przyjąć ten wielki dar Bożego Serca, Jego ciało i krew. Oczyśćmy nasze serca z wszelkiego grzechu, zaniedbań i słabości. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy Nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się. Chryste, zmiłuj się. Panie, zmiłuj się.
Chwała na wysokości Bogu,
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże Ojcze, Ty zesłałeś na świat Twojego Syna, Słowo Prawdy i Ducha Uświęciciela, aby objawić ludziom tajemnicę Bożego życia. Spraw, abyśmy wyznając prawdziwą wiarę uznawali wieczną chwałę Trójcy i uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz tak powiedział do ludu: Zapytaj dawnych czasów, które były przed tobą od dnia, gdy Bóg stworzył na ziemi człowieka. Czy zaszł taki wypadek od jednego krańca niebios do drugiego, jak ten, lub czy słyszano o czymś podobnym? Czy słyszał jakiś naród głos Boży z ognia, jak ty słyszałeś, i pozostał żywym? Czy usiłował Bóg przyjść i wybrać sobie jeden naród spośród innych narodów przez doświadczenia, znaki, cuda i wojny, ręką mocną i wyciągniętym